Zapraszam na super zupę.
Hello, a więc potrzebuję puszkę białej fasoli.
Fasolę możemy używać surową, ale trzeba długo gotować. Miksujemy przez 3 minuty, następnie wlewamy do garnka. Potrzebujemy następne składniki, czyli kapustę, brokuły, słodki ziemniak, marchewkę, pieczarki, cebulę, czosnek, jak również przyprawy, czyli sól i pieprz, kurkumę, oregano, cayenne pepper, jak również żelatynę i bulion do smaku. Oczywiście wszystkie składniki kroimy. Wszystkie składniki umieszczamy w garnku. Mój akurat jest 3-litrowy. No i gotujemy przez około 1 godzinę. Następnie przygotowujemy pieczarki, cebulę i czosnek. Używamy oliwy z oliwek i smażymy przez 15 minut. Następnie dodajemy do naszej zupy i gotujemy przez następne 10 minut. No i zupa gotowa. Smacznego! A teraz czas na bonus. Na koniec trochę angielskiego. Soup, white beans, onion, spices, broccoli, garlic, carrot, mushrooms, sweet potatoes, cabbage. Bon appetit or enjoy your meal.